Witam, witam! Witam was Krejzol. W już pierwszym odcinku z Diep.io, a obok, to znaczy nie obok, tylko daleko ode mnie jest...
Błażej!
Tak, i w tym odcinku zagramy w Diep.io tryb FFA. Dobra, to na 3 wchodzimy, dobra?
Poczekaj, to wyjdę sobie z Diep.io, wygrałem rundkę.
I pamiętaj, Enter musisz wcisnąć, a nie tak jak wtedy nacisnąć na FFA.
Wiem! Wiem, nie spację.
Dobra, na 3. Jesteś?
Czekaj. Czekaj jeszcze.
A, zachęcam przez ten czas, jak mu się ładuje, zachęcam do subskrybowania tego kanału, zalajkowania tego filmu i obejrzenia innych filmów, jeśli tego nie robiliście.
Ładujemy.
Albo nie robicie.
Przedni mi się ekran nie nagrał.
A, i w tamtym odcinek graliśmy w Skribbl.io.
Czekaj, bo ogólnie mi się Google zlagował.
No i się ekran nie nagrał, zapomniałem ustawić na ekran. No dobra.
Czekaj, bo ogólnie mi się zlagowało coś.
O nie. Czemu tego nie włączyłeś przed nagrywaniem?
Nie wiem. To weź tę rundkę, ja muszę ogarnąć coś.
Nie, to po prostu cały czas będę. Dobra, to ja już jestem w Diep.io.
No ja muszę ogarnąć coś na chwilę.
I to po prostu cały czas będzie... O kurde, tracę te. Nie, proszę, zostaw mnie!
A kto jest u ciebie pierwszy?
Zostaw! Nie, proszę, proszę. Śmieciu.
Ej, family friendly.
Sorry, sorry, nie przeklinajcie. <laughs> Dobra, jeszcze raz. Nie będzie tak, że mnie ktoś zabija. Weźmy sobie bullet speed, bullet damage i movement speed. W te będziemy sobie rzeczy najpierw szli, bo to są bardzo ważne rzeczy, a reszta to tam dupa. Niech. To nam niepotrzebne i reszta.
No.
Oh damn. Idź stąd, zostaw mnie.
Dej.
I w Twina będziemy iść, czy... Bo ja lubię snajpera i Twina w ogóle, takie dwie rzeczy mam fajne.
No.
Ogarnięte.
Takiego kurde.
Dobra. Health.
Kurde. Biblioteka, historia.
A, mogę sobie wyłączyć autofire. No dobra.
Jepie.
Odejdź ode mnie. Odejdź ode mnie!
Jepie.
No. Nie bij mnie, bo nie wolno. O.
Ej, bo czekaj.
To teraz. I co tam, możesz wejść, czy nie?
Idę po ciasteczka. Co?
Profesjonalizm.
<laughs> Profesjonalizm.
Ciasteczka. To co, jesteś już, czy jeszcze nie? Goddammit, nie! Idź stąd. Idź stąd, ja nie chcę kłopotów.
Coś tam ja.
Nie zabijaj, bo to źle, bardzo źle.
No to Diep, no ogólnie mi się coś przeglądarka zwaliła. Na inną przeglądarkę idę.
Nie. Zostaw mnie.
Ja na innej przeglądarce będę grał.
Aha, no dobra.
Bo tamta mi się zwaliła.
A to w ogóle nas połączy?
Co?
A to nas połączy? Zostaw mnie. Nie! Nie, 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 nie.
Ale przeglądarka nie ma znaczenia w takich grach.
Aha, dobra. Okej. Już myślałem.
<laughs> Już myślał.
Ale nie wiem co.
Ale ty grasz na Firefoxie, nie?
FFA.
Czy na Chromu ty grasz?
Na chromu. Na chromie.
No jak mi się grałem na Firefoxie, to widzieliśmy.
Nie, zostaw mnie. <laughs>
Widzieliśmy się, no. Czekaj, bo... Aha, bo ogólnie mnie też wyskoczył brak internetu.
Aha, no dobra. O.
To może
Idę w Twina. No i co teraz? I co teraz? Wyjazd.
to na chwilę rozłączę neta.
No. Health. Health jest potrzebny.
Ej,
Życie.
może ten odcinek nazwij profesjonalizm Błażeja.
No dobra.
<laughs> Moje problemy z netem.
Nie, co ty zrobiłeś? Nie, nie. No hito, tyś...
Zabił cię.
Nie. WS. Zabiję cię, pomszczę się, pomszczę. Pomszczę.
Zabił cię.
Zniszczę cię. Zniszczę cię. Tylko nie zapamiętałem, jak się nazywasz.
Oddawaj mi neta.
Zostaw mnie. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Zostaw mnie.
Zostaw mnie.
Zostaw mnie. No i zabił mnie.
Ten odcinek chyba będzie długi.
Najprawdopodobniej. Jak mogę?
Albo ten odcinek nazwij problemy z internetem.
Nie, profesjonalizm Błażeja. Profesjonalizm Błażeja i Dawida. To znaczy Krejzola. <laughs> Nie wierzę, co tu się dzieje.
Ściemno jak murzyna.
Rasista.
Nie umiem zweryfikować problemu w ramach rozwiązywania problemów. Może być pomocą skorzystanie z innych opcji. Pokaż dodatkowe opcje i tak.
Zostaw mnie.
To i co teraz?
Zostawcie mnie, proszę. Ja nic wam nie zrobiłem.
Dołączenie i.
Ale to są gry. Nie, nie, nie.
Sprawdźmy teraz. No.
Jezu, czemu? Czemu to zrobiłeś? Dobrze, dobrze. Zabij śmiecia. Dobrze.
Nagrywa się ekran.
Zaczekajcie. Wiem, że to zobaczycie i to będzie na waszych oczach odczucie mocne. Albo nie, nie wiem.
No ale sprawdziłem i 5 minut, 6 chyba. Ale się nagrywa dobrze, bo ostatnio właśnie mieliśmy problem i teraz nie wiem, zapomniałem, jak włączyć ten odpowiednie okno na Streamlabsie, żeby nagrywać. Ale to nie, w to poszłem. Idź stąd, nie, proszę. Idź, bo cię zabiję. Ja cię zabiję, tak, ja umiem szybko biegać, ty wolno. To znaczy jeździć. Nie. Nie, sam się zabiłem. Sam się zabiłem! Nie wierzę. Nie, no dobra. Ale to ma być odcinek z tego, więc będzie odcinek z tego. Pójdziemy w to, a nie tylko w to. No nie, to ty znowu.
To torch był.
No ty też. A to jest po prostu jakieś przetrwanie w dziczy czy czymś tam, nie wiem.
Profesjonalizm. Profesjonalizm.
Nie, zostaw mnie. Jezu, jakiś snajper. A snajperowi się zwiększa pole widzenia, co nie? I dalej lecą te kulki. Ale ja sobie wybiorę Twina, jak będę miał do wyboru.
Gry. Pokaż dodatkowe opcje. Zyskaj pomoc od znajomych.
Mój tank ma już 11 level.
Otwórz Nie!
O Boże, co?
Czemu?
I cały...
Czemu zawsze podczas odcinka musi się takie coś stać?
Nie wiem. A potem nagle magicznym sposobem normalnie się włączy Diep.io.
Radzę
Tak byśmy się zobaczyli.
S, S.
Nie! Jak mogłeś? Nie wierzę. Ej, dobrze pójść w takiego tego. Dobrze.
To się połączyło.
Pójdę w ciebie, wiesz? Wezmę z ciebie przykład.
Z kogo?
Taki ten, tam. <laughs> Soap chyba miał, nazywał się. Miał taki ten, jak to się nazywa, kurde?
Czekaj, ja może taki myczek.
Nick, no.
Ja taki myczek zrobię.
O, Soap. Nie. Ja wezmę z ciebie przykład, albo i nie, bo cię nie lubię. Nie, no śmieci, jak mogłeś?
<laughs>
Czemu? Ile tu jest tych tam, tych niebieskich?
Czemu?
Nie, dobra, ja nie gram w FFA. Ja sobie pogram Two Teams.
Things. Balloon.
Dobra, niebieski. Wolałbym czerwony. Czerwony. Ale niebieski też fajny. Poekspimy sobie trochę.
Połącz.
Ty, co pod naszą bazę podchodzicie, chociaż nie. Lepiej tam nie iść. <laughs>
<laughs>
Nie pójdę tam, nie. Albo trochę tam pójdę, żeby wziąć exp.
Czekaj.
Nie, znowu porozstawiali tutaj śmiecie. Nie, idźcie stąd. Nie. Sorry, ale telefon spadł z Błażejem. Sorry.
Nie.
Profesjonalizm obojga.
Albo ten. Uruchomię ponownie kompa.
Dobra, to rób tam, próbuj. A ja sprawdzę w tym czasie, jak tam ten.
Próbuję. Ja to uruchomię ponownie.
Dobra. 10 minut już.
Co coś tam mogę pokazać?
Nie! Nie, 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 nie.
Czyli co tam było ogólnie?
Czemu ja jestem taki słaby, no? Z ciebie przykładu nie biorę, bo ty...
Słabo, bo <laughs> nie bierz przykład.
Idziemy, przełamiemy to. Przełamiemy tą falę.
Ej, nie wiesz.
No nie, znowu telefon spadł. A, dobra tam.
No nie.
Najwyżej będziecie słabiej słychać.
To teraz zrobię taki pstryczek, elektryczek.
Dajcie mi to, proszę. Dziękuję. Dla mnie ten jeden kwadrat zmieni całe życie. Chociaż dwa by się przydały, ale...
Do moim
<gasps> Daj, daj, proszę. Nie. Oddaj, proszę. Dziękuję. Jest, jest. Ten też, proszę, oddaj. Ten też. <gasps> Trójkąt. To już jest prestiż. Co u ciebie tam szeleści?
Halo?
No halo.
Ej, bez słuchawki założyłem.
Nie no dobra, ten odcinek będzie trochę krótki, bo no, jak widzicie, miało być we dwójkę, ale jest.
Teraz nie będzie.
No.
<laughs> Ale musiałeś się na odcinek problemy z internetem zrobić.
O, ja też tak ustawię.
Będę walczył z kosmitami, aż mi nie oddają. Teraz nie będziesz słyszał, co się dzieje obok mnie. Więc no. Ty tego nie słyszałeś, prawda?
Co zrobisz? A chciałem go popchnąć, żeby zginął tam. Żeby go zabili.
Ej, jeżeli mam do tej słuchawki, to nie powinieneś słyszeć, co jest obok mnie. Co ciekawe, czy słyszysz to. Raczej nie.
Słyszę to, cały czas to słyszę.
Jak?
No weź, tak nie rób!
Dobra, już mi się uruchamia system Windows.
Nie, jestem po... Nie, zostawcie mnie.
Zostawcie go! No nie. Pierwszy odcinek się ekran i nagle w drugim odcinku mam problemy z netem.
Nie, no to jest... To jest jakiś...
To jest po...
Czy... Napiszcie w komentarzach, czy rzuciliście klątwę na ten kanał. Bo mi się wydaje, że tak.
Chyba tak. Już mi się ponownie komp otworzył, więc spróbujemy.
No dobra, przynajmniej ja, bo jak ja bym nie miał, to nie wiem, co by się stanęło, co my byśmy zrobili.
No to wtedy to odcinka by nie miało sensu po co nagrywać.
No. No, dużo expa. Day exp.
Minecraft.
A, i odcinka z Minecrafta dzisiaj nie będzie. Chyba nie będzie, nie wiem. Nie, nie będzie raczej dzisiaj z Minecrafta.
A, dobra, Google.
Bo teraz nowe serie zaczynamy. Nowe serie, inne.
Jest! Ej, mam neta!
I co?
Czekaj.
Wchodź na Two Teams.
Diepio.
Two Teams wchodź, zostaw mnie. Nie! Czy on Nie wierzę!
Czekaj.
Nie! Czemu? Czemu mnie? Czemu? Ja sobie spokojnie ekspiłem. A ty mnie przy mojej bazie zniszczyłeś.
No.
Jak mogłeś? Zaczekajcie, bo sobie sprawdzę tylko. 13 minut. To co, kończymy?
Uwaga, loading, uwaga, chwila prawdy. Czy będzie mi Diepio działać? Ktoś rzucił klątwę chyba na ten kanał, wiesz?
Co, nie działa?
Nie, czekaj. Był loading. Uwaga, mam szare tło.
No.
Kurde. Jest, connecting mam.
I co, weszłeś?
Czekaj, czekaj. Jest!
Dobra, to Błażej, pożegnaj się z widzami. Do zobaczenia pa, w następnym odcinku.
No elo.